Dziś niespodziewaną premierę ma remaster gry Sacred dwa Fallen Angel. Z tej okazji pomyślałem, że fajnie byłoby przybliżyć sobie i wam proces powstawania gry Sacred, jej historię oraz to, jaki wpływ miała ta gra na wiele osób. Zapraszam na krótką historię tej serii. Pierwszy Sacred to gra, którą z całą powagą nazwałbym jedną z moich gier młodości. Spędziłem w niej mnóstwo godzin, bawiąc się wyśmienicie za każdym razem. Czy to po raz kolejny rozprawiając się z fabułą, czy to poszukując easter eggów odnalezionych w encyklopedii gier lub w poradniku, czy spędzając długie noce na LAN party w genialnym trybie multiplayer. Za każdym razem była to wyśmienita zabawa. To też jeden z tych tytułów, który doskonale odnalazł się w naszym kraju, gromadząc rzeszę fanów. Piękny i bogaty świat, który to chciało się eksplorować. Do tego unikatowy system walki. No i wrogowie, których design i różnorodność wciąż ciepło wspominam. Można by pomyśleć, że tytuł ten opracowali ludzie, którzy na R P G zjedli zęby, prawda? Nic bardziej mylnego. Za grę odpowiada bowiem studio Ascaron Entertainment, specjalizujące się w grach strategicznych, ekonomicznych i piłkarskich. To ostatnie to jakaś anomalia, ale serio, w ich portfolio dominują piłkarze i piraci. Ascaron Entertainment to niemieckie studio, którego historia sięga początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy to nazywało się jeszcze Ascon. Założone zostało one w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w mieście Gütersloh przez Holgera Flutmana. Jednak nie wchodziło do tej branży z niczym. W tym samym roku wydali grę Think Cross, która polegała na zrzucaniu kolorowych elementów. Dziś nazwalibyśmy to logiczną mobilką i oglądali jej niestworzone reklamy w innych aplikacjach na telefonie. Jednak jeszcze przed oficjalnym wejściem na rynek Holger wraz z kilkoma zapaleńcami pracował nad nieco bardziej ambitną grą The Patrician, która w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku została ciepło przyjęta, szczególnie w Niemczech. The Patrician było grą strategiczną, z dużym naciskiem na ekonomię, rozgrywającą się w późnym średniowieczu. Coś, co niewątpliwie wyróżniało tę produkcję, to wszechobecny handel. Jako młody kupiec rozwijaliśmy sieć handlową, wymieniając dobra pomiędzy portami. Sukces tego konceptu pozwolił Ascon działać i tak ich następną produkcją miało być On the Ball, piłkarska gra, która wyróżniała się innowacyjnymi, jak na tamte czasy, systemami dbania o morale zespołu czy jego wizerunek. Ponowny strzał i ponowny gol. O tej grze również czytało się dużo pochlebnych opinii. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku studio działało prężnie, wydając nowe tytuły, głównie spod szyldu gier ekonomicznych, zyskując tym samym coraz większą rzeszę fanów. Jednak po tym roku studio postanowiło zmienić nazwę na taką, która nie będzie mylić ich przedsiębiorstwa ze szwajcarskim operatorem G S M. I od tego momentu Ascon stał się Ascaron Entertainment.
I mniej więcej w tym samym czasie zaczęły się schody. Każde kolejne gry nie były zbyt jakościowe, a co szczególnie ważne dla studia, nie przynosiły oczekiwanych zysków. Firma ta miała być wielokrotnie na skraju bankructwa. Już wtedy mówiono o wielu długach, które to miały być zawsze spłacane tuż po premierze każdej kolejnej gry. Wstrzymywane były też wynagrodzenia pracowników, którzy również zmuszeni byli czekać na hossę studia. Ta ponownie miała nadejść wraz z początkiem nowego tysiąclecia. Wówczas to Ascaron wypuścił nową odsłonę swojego hitu, Patrician. W dodatku stało się to z pomocą nowego wydawcy, Infogrames. Wciąż nie oznaczało to jednak płynności finansowej. Środki często inwestowane były w nowe projekty z nadzieją wystrzelenia któregoś z nich. Niewątpliwym sukcesem w tym czasie była trzecia odsłona menadżera piłkarskiego, popularnego u naszego zachodniego sąsiada, która została po raz ostatni stworzona przez ojca tej produkcji, Geralda Köhlera. Pieniądze zaczęły się na tyle zgadzać, że szef studia postanowił pójść na małe zakupy. W mieście Aachen działało małe studio Ikarion, które było już w trakcie zaawansowanych prac nad swoją grą opartą o niemiecki system R P G, na licencji którego powstało między innymi Drakensang. Ikarion był jednak w znacznie gorszym położeniu finansowym. Wchłonięcie przez Ascaron tego projektu wraz z częścią zespołu deweloperów pracujących nad nim było dla nich zbawieniem. I tak projekt ten mógł się rozwijać pod nowym pracodawcą, który jednak do niemal skończonej gry zaczął dokładać nowe pomysły. W tym czasie jednak oryginalne nowe gry Ascaronu przynosić zaczęły znów straty, co w połączeniu z niedawnym zakupem nie stawiało studia w dobrym punkcie. Ponownie uratować miała ich gra strategiczna z naciskiem na ekonomię, tym razem taka, która okazała się olbrzymim międzynarodowym hitem – Port Royal. Po tym tytule studio zauważyło duże zapotrzebowanie na gry pirackie i nie chodzi o jakieś kopie z emuli Aresów czy innych warezów. W kolejnych latach bandera czaszki i dwóch skrzyżowanych mieczy powiewała niemal przy każdej nowej produkcji tego studia. W międzyczasie zespół pracujący nad tajemniczym R P G o nazwie Armalion do tego stopnia rozbudował rozgrywkę, że nie trzymała się ona ram systemu R P G Dark A lub z oryginału Das Schwarze Auge. Firma udzielająca tej licencji, widząc postęp prac, postanowiła kategorycznie odciąć się od tej gry, która nie tak długo po utracie tożsamości zyskać miała nową nazwę. I tak po latach górek i dołków studia Ascaron dochodzimy do powstania gry Sacred. Minęły cztery lata od premiery Diablo dwa i wszyscy wciąż czekali na jego prawdziwego następcę. Blizzard North zamilkł, a reszta branży próbuje wypełnić pustkę po grze, która zdefiniowała gatunek. Każdy interpretuje go na swój sposób, przez co powstają mniej lub bardziej wierne oryginałowi twory. Jednak gra niemieckiego studia, choć czerpała garściami z Diablo, wydaje się jednocześnie być grą zupełnie inną.
Fabuła Sacred z pozoru była typowym fantasy, ale pod jej prostotą kryło się coś więcej. Dawno temu w krainie Ancaria panował mroczny elf imieniem Shadar, potężny mag, którego żądza władzy doprowadziła do wygnania. Lata później w swojej wieży postanowił przywołać demona Sakkarę, by odzyskać moc. Rytuał wymknął się spod jego kontroli. Demon uciekł, a jego cień rozlał się po świecie jak trucizna. Gracz, jako jeden z sześciu bohaterów, musiał posprzątać po tej katastrofie. Największym wyróżnikiem Sacred był świat. Ancaria nie była generowana losowo. Twórcy zrezygnowali z mechaniki, która stała się znakiem firmowym Diablo. Każdy region, każda świątynia, wioska i grobowiec były zaprojektowane ręcznie. To dawało poczucie spójności, jakbyśmy przemierzali faktyczną krainę, a nie zestaw losowych korytarzy. Więc można było po prostu wsiąść na konia i ruszyć w siną dal. I właśnie, koń. W dwa tysiące czwartym roku możliwość jazdy konnej w hack and slashu była szokiem. Z perspektywy czasu wydaje się to drobiazgiem, ale wtedy stanowiło symbol tego, że Ascaron chciał pójść o krok dalej. Nie tylko klepać potwory, ale też podróżować, eksplorować, żyć w tym świecie. Dla porządku, Sacred nie było grą idealną. Walka bywała toporna, animacje opóźnione, a interfejs momentami przypominał projekt studencki, ale świat rekompensował wiele. Niezliczone lochy, ukryte skrzynie, sekrety, smoki. Na start dostawaliśmy sześć postaci, każdą z własnym prologiem i miejscem w świecie. Gladiator zaczynał na arenie, wampirzyca w rodzinnej krypcie, a leśna elfka pośród drzew w odosobnionym zakątku. I choć wiele klas było wariacjami na znane archetypy, Ascaron wprowadził kilka świeżych pomysłów. Serafia nosząca skrzydła niczym husaria, tylko ciut za bardzo roznegliżowana, czy wampirzyca, która w dzień była rycerką, a w nocy przemieniała się w krwiożerczego potwora. To był chyba pierwszy w historii hack and slash przykład postaci, której mechanika zależała od pory dnia. Ascaron potrafił mrugnąć okiem do gracza, nie burząc imersji. Zresztą a propos mrugania okiem, to w tym Ascaron był świetny. Wioska Tristram w formie easter egga jest. Miecze świetlne dla Serafii rodem z Gwiezdnych Wojen również się znalazły. Ascaron nie zapomniał też o trybie multiplayer. W czasach, gdy Neverwinter Nights pokazało, że R P G może żyć online, Sacred próbowało pójść w trochę podobnym kierunku. Serwery pozwalały na wspólną grę do szesnastu osób. System P V E, wspólne wyprawy, wymiana łupów, wrażenia niemal jak w M M O w stylu action R P G. I choć multiplayer Sacred nigdy nie dorósł do poziomu Battle kropka net, miał swoją wierną społeczność. Sukces tej produkcji był niewątpliwy, a dystrybucja gry szła pełną parą. Sam jako małolat natknąłem się na demo zawierające pierwsze miasto, po którego przekroczeniu wyskakiwał z krzaka Minotaur. Niedługo później do rąk graczy również i moich, trafiła gra z dodatkiem Plus, który to oferował kilka nowych lokacji, zadań czy broni. Te wydanie możecie kojarzyć z kolekcji klasyki, polecanej przez Piotra Fronczewskiego. Drugi dodatek do gry był płatny i nieco większy, bo obok zadań, przedmiotów i lokacji oferował dwie nowe postacie, krasnoluda i demoniczną wiedźmę. Podstawową wersję gry wraz ze wszystkimi dodatkami postanowiono więc połączyć wersję Gold, a przez to, że gra w naszym kraju cieszyła się olbrzymim powodzeniem i ona doczekała się swojego wydania z kolekcji klasyki. No i ponownie musimy wrócić do studia Ascaron Entertainment. Po kolejnej serii powodzeń, po wydaniu Port Royal, Sacred z dodatkami, Port Royal dwa, Patrician trzy, studio znów wpadło w dołek, inwestując w projekty, które okazały się kompletną klapą. Ascaron wydając gry Antos dwa tysiące siedem, czyli kontynuacja On The Ball, Dark Star One oraz Piratów Nowego Świata dwa, stracić miał prawie dziewięć milionów w jeden rok. To doprowadziło do odwołania prezesa i założyciela, Holgera Flötmana. Na jego miejsce wkroczył wówczas Heiko Thomfelde, który postawił wtedy wszystko na drugą odsłonę Sacred. Cztery lata po premierze oryginału świat otrzymał Sacred dwa Fallen Angel. Nie tyle kontynuację, co rozbudowany prequel, cofający gracza o dwa tysiące lat do czasów, gdy Ancaria dopiero się formowała. To właśnie wtedy rozegrała się pierwsza wielka wojna o energię T, źródło życia, ale i destrukcji, które stało się osią całej fabuły. Już sam punkt wyjścia zdradzał ambicje twórców. Tam gdzie pierwsze Sacred było klasycznym hack and slashem w izometrycznym widoku, Sacred dwa postawiło na pełne, trójwymiarowe środowisko, ogromny świat i narrację pozwalającą graczowi samodzielnie kształtować losy Ancarii. Wybór jednej z dwóch ścieżek kampanii, światłości lub cienia, stanowił nie tylko decyzję moralną, ale też zupełnie inny zestaw zadań, lokacji i nawet bossów. Dostaliśmy sześć grywalnych postaci, w tym zarówno znajomą Serafię, jak i zupełnie nowych bohaterów, na przykład Strażnika Świątyni, półenergicznego cyborga zasilanego energią T, czy Inkwizytora, złowrogiego kapłana elfickiego kleru. Bez wątpienia to był element, przez który wielu graczy po raz pierwszy skrzywiło się, widząc tę produkcję. Gra imponowała skalą, nie tylko światem, który można było przemierzać pieszo, konno lub na specjalnych wierzchowcach, od tygrysa szablozębnego do piekielnego ogara. Pod względem wizualnym Ascaron wykonał ogromny skok, ale nie wiem czy na lepsze. Sacred dwa było w pełni trójwymiarowe, z płynnymi animacjami i systemem ragdolli, który dodawał realizmu walkom. Mimo wszystko wielu graczy, w tym ja, zdecydowanie bardziej doceniali pracę wykonaną w pierwszej części i właśnie jej stylistykę. Nie wszystko działało idealnie, gra na premierę miała sporo błędów, a przez jej skalę studio, które pracowało wtedy w pocie czoła, walcząc o przetrwanie, nie było w stanie wychwycić ich wszystkich. Ta gra postanowiła również podwyższyć rangę trybu wieloosobowego.
W trakcie trwania produkcji tej gry ze studia odszedł ojciec serii, Franz Stradal, co mogło mieć wpływ na finalny kształt tej gry, która w końcu i tak zebrała podobne oceny co pierwsza część. A to dla mnie zaskoczenie, bo dziś porównując obie te gry, zdecydowanie bardziej wolałbym spędzić czas w pierwszej odsłonie. Jednak pomimo niezłych ocen, gra nie przyniosła oczekiwanych zysków. Ascaron musiało ogłosić bankructwo, jednocześnie kończąc jeszcze dodatek do tej odsłony serii o podtytule Władca Smoków, który i tak nie był już w stanie poprawić sytuacji studia. I choć wielu deweloperów musiało znaleźć nowego pracodawcę, markę Sacred postanowiło wykupić studio Deep Silver. To ten wydawca zlecił stworzenie trzeciej części gry niedoświadczonemu wtedy studiu Keen Games, które przed pracą nad Sacred trzy zasłynęło wyłącznie ze wsparcia nad grami Anno tysiąc czterysta cztery i tysiąc siedemset jeden. No co mogło pójść nie tak? Nie wiem, kto w Deep Silver uznał, że to dobry pomysł, by po dekadzie od premiery pierwszego Sacred wyrzucić do kosza wszystko, co czyniło tę serię wyjątkową. No ale ktoś musiał, bo Sacred trzy nie jest kontynuacją, nie jest też prequelem, rebootem, ani nawet duchowym następcą. To raczej coś w rodzaju przypadkowego spin-offu, który z całej spuścizny Ascaronu zostawił tylko logo i kilka innych symbolicznych rzeczy. Zamiast R P G z otwartym światem dostaliśmy kooperacyjnego slashera zamkniętego w krótkich arenach i liniowych mapach. Nie ma tu już eksploracji Ancarii, wyprawy przez dziesiątki regionów. Nie ma handlu, ani nawet ekwipunku z prawdziwego zdarzenia. Wszystko uproszczono. W miejsce wolności sekwencje walk, w miejsce klimatu hałaśliwa narracja, w której postacie rzucają sucharami jak w kiepskiej animacji. Nie byłoby nic w tym złego, gdyby Sacred trzy miało odwagę być sobą. Ale ta gra nie wydaje się, aby wiedziała, czym chce być. Z jednej strony próbuje naśladować Diablo trzy, z drugiej flirtuje z formułą Gauntlet. A fabuła, jak to bywa w takich przypadkach, istnieje tylko po to, żeby dać nam powód do tłuczenia kolejnych fal przeciwników. A co gorsza, w tej grze już na starcie widać zablokowane lokacje przeznaczone pod D L C. Klasyczny przykład chciwości wydawcy, który zanim gra trafiła na półki, już planował pewnie, co w niej wytnie. Deep Silver nie udawało nawet, że to pełna wersja. Niektóre źródła twierdzą, że Sacred trzy potrafiło być przyjemne w krótkich dawkach. Ja przez splunięcie na tę serię nie mogłem znaleźć niczego ciekawego dla siebie w tym tytule. I tak oto z jednej z najambitniejszych europejskich serii fantasy została gra, której nawet fani nie potrafią obronić. Ironicznie, że tytuł ten nosił nazwę Sacred, bo akurat nic świętego w nim nie zostało. Jednak w tym miejscu wydawca postanowił się nie zatrzymywać, jeszcze bardziej dobijając tę markę w dwa tysiące trzynastym roku. To właśnie wtedy powstało Sacred Citadel, czyli zręcznościowa gra chodzony beat'em up.
No i jesteśmy w dniu dzisiejszym. W sieci hulać mogą już pierwsze recenzje zremasterowanej drugiej odsłony gry. Ja sam zamierzam ją sprawdzić z nadzieją, że będzie to dobrze wykonana gra. A nadzieja moja podyktowana jest tym, że gdyby okazało się, że ta gra zostanie ciepło przyjęta, być może doczekamy się kiedyś odświeżonej wersji pierwszej odsłony, którą bardzo chętnie ograłbym na przenośnym P C, bo w innym przypadku to chyba pozostanie nam tylko czekać na więcej informacji na temat gry Sacred Last Pixel of Ancaria, w którą to zaangażowany jest Franz Stradal, czyli współtwórca i poniekąd ojciec dwóch pierwszych części. To w przyszłym roku ma dopiero ruszyć kampania Kickstarterowa, więc nie liczę na to, że szybko się pojawi.
I jeszcze mała adnotacja, bo w momencie, gdy film ten został już przeze mnie zmontowany, wyszło trochę nowych materiałów o zremasterowanej drugiej części Sacred. W jednym z promocyjnych filmów to sam Franz Stradal opowiada o tym, co udało się osiągnąć w remasterze, co oznacza, że powrócił on do tworzenia gier z tego uniwersum na dobre. Opowiada o zmianach, jakie dotknęły rozgrywkę, ale co ważne, na sam koniec tego filmu mówi, że Sacred powróciło, ale to nie koniec. To dopiero początek. Do tego sugeruje, że jest jeszcze wiele planów i wiele historii, które mają dotyczyć Ancarii i które zostaną opowiedziane. Czyli co, zapowiedź pełnoprawnego R P G? Sacred, zanim się jeszcze pojawiło, zaliczało górki i dołki, finalnie upadając na twarz przy Trójce i Cytadeli. Ale czy z tego upadku można się podnieść? Czy T H Q Nordic, które to odpowiada teraz za tę markę, faktycznie ma plany na jej odrodzenie? Ja tak po ludzku temu kibicuję.
To tyle na dziś. Jeśli materiał się Wam podobał, skomentujcie go, podbijcie czy polajkujcie. Każdy zasięg się przyda. Wpadajcie też na Instagrama Łowca Pixeli i Discorda Łowcy Pixeli. Koniec autopromocji. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.